Witaj na krótkiej prezentacji produktów firmy Natures Sunshine. Jeśli chcesz zadbać o zdrowie swoje i swojej rodziny, to obejrzyj ten film do końca. Nazywam się Monika Migutgil i zapraszam Cię do cudownego świata Natures Sunshine. Misja firmy Natures Sunshine brzmi: zdrowie napędzane siłą natury. Chciałabym podzielić się z Tobą fascynującym światem Natures Sunshine. Nasza firma nie tylko oferuje produkty dla lepszego zdrowia, ale inspiruje do zdrowego stylu życia poprzez unikalne podejście do natury i jej mocy uzdrawiania. Natures Sunshine istnieje od ponad 50 lat, zakorzeniona w pasji do zdrowia i dobrego samopoczucia. Naszą misją jest nie tylko dostarczanie wysokiej jakości suplementów diety i nutraceutyków, ale również edukowanie i inspiracja do podejmowania zdrowych wyborów każdego dnia. Zapraszam Cię do podróży, w której siła natury i współczesne badania łączą się, aby tworzyć unikalne produkty wspierające zdrowie fizyczne i psychiczne. Wraz z Tobą chcemy zmieniać świat, stawiać zdrowie na pierwszym miejscu. Nie tylko oferujemy produkty, ale także inspirujemy do podejmowania małych kroków w kierunku zdrowszego życia, dzięki czemu każdy może osiągnąć swoje cele zdrowotne. Nasze produkty są nie tylko wynikiem nauki i badań, ale również oparte są na tradycyjnych metodach leczniczych. Zapewniamy najwyższą jakość i bezkompromisową czystość oraz pełną transparentność w zakresie składu naszych produktów. Prawdziwa jakość zaczyna się od czystych, silnych i zrównoważonych składników, a najważniejsze jest ich źródło. Badamy uprawy, monitorujemy praktyki zbiorów, sprawdzamy techniki czyszczenia i przetwarzania. Wciąż testujemy nasze surowce, nawet te pochodzące od wieloletnich i zaufanych dostawców. Procedury produkcyjne oraz wewnętrzne kontrolowanie jakości spełniają najsurowsze wymagania, dlatego bez obaw możemy chwalić się wieloma certyfikatami jakości. Chciałabym krótko opowiedzieć Tobie o kilku produktach, dzięki którym szybko można zaobserwować spektakularne efekty. Chlorofil w płynie to nasz sztandarowy produkt, który z miesiąca na miesiąc jest niekwestionowanym bestsellerem. Chlorofil to wyciąg z lucerny siewnej, który ma bardzo bogate zastosowanie. Przede wszystkim działa oczyszczająco na nasz organizm i usprawnia proces trawienia. Jest więc dla wszystkich osób, które cierpią na zaparcia lub nieregularne wypróżnienia. Ponadto osoby, które mało wychodzą na zewnątrz, mają pracę biurową, dużo czasu spędzają przy komputerze, z pewnością też cierpią na niedotlenienie i trudności z koncentracją. Tutaj również z pomocą może przyjść chlorofil.
Zielony barwnik świetnie transportuje tlen po całym organizmie, szczególnie przenosi go do mózgu. Dzięki temu możemy poczuć więcej energii i sił witalnych. Częsta antybiotykoterapia czy wszelkie alergie związane są również z obciążonymi i zanieczyszczonymi jelitami. Z tym świetnie radzi sobie chlorofil. Jeśli czujesz, że potrzebujesz oczyszczenia z metali ciężkich czy innych toksyn, na początek warto stosować chlorofil do każdej porcji wody, jaką spożywasz w ciągu dnia. Także jak widzisz, chlorofil ma bogate zastosowanie i może być przyjmowany niemal przez każdego. Chlorofil z Nature Sunshine jako jedyny chlorofil został dopuszczony do podawania noworodkom już od drugiego tygodnia życia, także to jest najlepsza rekomendacja jakości. Solstic Energy to produkt w naturalny i zdrowy sposób dodający energii. Jest idealnym zamiennikiem dla kawy. Poza tym, że zawiera guaranę, która działa pobudzająco, posiada w swoim składzie witaminy z grupy B. Ich zadaniem jest wyciszenie układu nerwowego i zapobieganie dużym wahaniom energetycznym. Dzięki temu dłużej możemy odczuwać pozytywne działanie pobudzające produktu Solstic Energy. Produkt pakowany jest w wygodnych saszetkach, więc spokojnie można go spakować do torebki czy torby podróżnej i mieć go pod ręką zawsze, kiedy potrzebujemy dodatkowej energii. Power Beets to genialny produkt na bazie buraków uprawiany w krystalicznie czystych warunkach Tybetu. Zawiera w swoim składzie wyciąg z granatu, wiśni czy zielonej herbaty, dzięki czemu będzie działać pobudzająco. Zawiera również moc antyoksydantów, przez co świetnie działać będzie przeciwzapalnie. Będzie również uzupełniać wszelkie niedobory witamin i minerałów. Idealnie sprawdzi się u osób cierpiących na zbyt niski poziom żelaza i ferrytyny. Jest rekomendowany przez Polskie Towarzystwo Medycyny Sportowej do stosowania u sportowców, ponieważ pomaga bardzo szybko zregenerować organizm nawet po ciężkim wysiłku. Maść Teifu jest to maść, którą można stosować przeciwbólowo na stawy lub mięśnie po dużym wysiłku fizycznym, ale również wygrzewająco przy przeziębieniach i chorobach układu oddechowego, szczególnie u dzieci. Świetnie odtyka nos i ułatwia oddychanie. Sprawdza się też przy rwie kulszowej, może działać zarówno wygrzewająco, jak i wychładzająco, w zależności od tego, czego dane miejsce potrzebuje. W okresie letnim maść Teifu można stosować profilaktycznie, aby zapobiegać ukąszeniom komarów lub w przypadku istniejących już ugryzień jako balsam łagodzący swędzenie. Wielu masażystów i fizjoterapeutów stosuje maść Teifu do masażu relaksacyjnego spiętych mięśni. Przez zawarty w maści olejek Wintergreen działa rozluźniająco i kojąco na wszelkie napięcia i zakwasy w mięśniach.
Kolagen. W różnych miejscach występują różne typy peptydów kolagenowych. Typ pierwszy to przede wszystkim budulec skóry, kości, ścięgien i więzadeł. Typ trzeci występuje w skórze i naczyniach krwionośnych. Nasz różowy kolagen łączy oba typy peptydów i jest białkiem o ulepszonej rozpuszczalności. Jest bezglutenowy, bez laktozy i niemodyfikowany genetycznie. Formuła naszego produktu została oparta na opatentowanej mieszance minerałów i elektrolitów, a każda porcja dostarcza aż 17 gramów kolagenu wołowego. Jest to największa dawka kolagenu dostępna obecnie na rynku. Postać bezsmakowego i bezzapachowego proszku pozwala w łatwy sposób stosować produkt jako dodatek do kawy, herbaty czy soków. Kolagen Plus powstał z myślą o pięknej skórze, zdrowych włosach i paznokciach oraz stawach w idealnej kondycji. Przemyślane przez specjalistów połączenie kolagenu z witaminą C, cynkiem oraz kwasem hialuronowym pozwoli zadbać o zdrowie i piękno w kompleksowy sposób. Witamina C, cynk i kwas hialuronowy dopełniają działania kolagenu plus. Witamina C pomaga w prawidłowej produkcji kolagenu w naszym organizmie w celu zachowania zdrowia kości, naczyń krwionośnych, chrząstki, skóry i stawów. Cynk to również doskonałe wsparcie dla kości, paznokci, skóry i włosów, a dodatkowo wspiera metabolizm mikroskładników odżywczych i, co ważne, dla symbiozy z kolagenem pomaga w prawidłowej syntezie białka. Doskonałą formułę produktu dopełnia popularny kwas hialuronowy. Będzie działać zbawiennie na naszą skórę, ujędrni i zniweluje zmarszczki, będzie zapobiegać odwodnieniu, szczególnie w okresie letnim. Także, jak widzisz, każdy z naszych produktów ma szerokie zastosowanie profilaktyczne i terapeutyczne. Jeśli chcesz dowiedzieć się więcej na temat produktów lub chciałbyś wiedzieć, w jaki sposób można je kupić, skontaktuj się z osobą, od której otrzymałeś ten film. Zapraszam Cię serdecznie do naszego świata i zdrowia i pięknego życia z Nature Sunshine.